Pamiętacie może Janusze O L X? Taka tam fajna seria z internetu. Otóż Janusze O L X dotyczą się bezpośrednio Polski. Polskich Januszy, polskich nosaczy, polskich Grażyn i tak dalej, i tak dalej. Ale <laughs> haha, okazuje się, że nie tylko w Polsce mamy takich Januszy, bowiem w Azji też. Mianowicie nie wiem, czy kojarzycie stronkę AliExpress. Możecie na niej kupić towary bezpośrednio z Chin. To jest taki chiński odpowiednik eBaya, Allegro czy innego Amazona. No i okazuje się, <laughs> że na tej stronce też czasem idzie znaleźć ciekawe oferty. A jak ciekawe? Przekonajmy się! Janusze AliExpress, lecimy! Śliczne pluszowe zabawki, poduszka, prezent urodzinowy. Czego spodziewalibyście się po takim opisie? Pewnie czegoś fajnego, słodkiego, bardzo wygodnego. I to też dostaniecie, czyli dwie poduszki w kształcie udek z kurczaka. Już pominę to, że to jest świetny prezent, żeby kupić jakiejś wegańskiej koleżance na urodziny. Ale naprawdę, co trzeba mieć w głowie, żeby coś takiego w ogóle zaprojektować? Nie, nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia. <laughs> Jezus, co do... osiem metrów gigantyczna dmuchiwane Spider-Man model z kreskówki spinając się po ścianie. Za pięćset dolarów do tysiąca dolarów, a to są różne rozmiary. ośmiometrowy kosztuje tysiąc sto pięćdziesiąt dolarów. Chcieliście kiedyś kupić sobie ośmiometrowego Spidermana i rozwiesić go na budynku, żeby przerazić wszystkich sąsiadów? Naprawdę, ja jestem ciekaw reakcji waszych sąsiadów na to. Oni po prostu... No byliby zachwyceni, jestem pewien, że byliby zachwyceni z tego tytułu. Ej, co to jest? <laughs> Gluin Cloin! To chyba nie jest AliExpress. Mam jakieś takie podejrzenia, że to wcale nie jest AliExpress, ale nie mam wątpliwości, że to pochodzi również z Chin. Gluin Cloin! Ale brand! Jezus Maria! Myśleliście, że co? Że jakiś Calvin Klein? <laughs> A co wy, Kruszwil, żeby się tak ubierać? Nie, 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 nie. Dziś jak na topie jest tylko Gluin Klein. I tylko Gluina Kleina naprawdę szanuję. O kurde, ale to już jest zarąbiste. Oglądaliście kiedyś Dom z papieru? Można kupić sobie całe stroje z maskami z AliExpress. Wybrać tylko rozmiar, u mnie to będzie X L. Dostaje się maskę z La Casa de Papel i cały strój. I to kosztuje tak niewiele siana. O cholera, to są jeszcze lepsze stroje. Wow, God of War cztery, maska Kratosa. Ja chciałem nagrać taki odcinek, gdzie będę cisnął bekę z AliExpress, ale mam wrażenie, że w tym momencie Sam stanę się użytkownikiem. I teraz uwaga, <laughs> hehe, bo się wycwaniłem. Jeżeli chcę dokonać takiego zamówienia, kupić sobie na przykład maskę Salvadora Dali, która kosztuje sześć pięćdziesiąt dolara, to klikając kup teraz i wpisując kod promocyjny KACPER dostaję cztery dolary zniżki. Czyli tak naprawdę płacę niecałe dziesięć złotych za maskę, zamiast prawie trzydziestu. Jest to taki ciekawy prezent ode mnie dla was, bowiem nawiązałem współpracę z AliExpress i każdy nowy użytkownik, nowy, czyli taki, który założy konto, załóżmy po obejrzeniu tego filmu i który zrobi zakupy za pięć dolarów, co najmniej pięć dolarów, z kodem KACPER otrzyma cztery dolary zniżki. Czyli tak naprawdę robiąc zakupy za dziewiętnaście trzydzieści sześć jesteście w stanie zapłacić trzy osiemdziesiąt siedem. No sorry, ale chyba warto. Także jeszcze raz, kod KACPER pisany, <clears throat> bo to jest ważne, z wielkich liter i otrzymujecie cztery dolary zniżki. Polecam bardzo serdecznie.
和你结婚，做炙热的亲吻，我想和你在这开始私定终身，香槟塔前许下了誓言，白 头偕老是我。
Co? Eee... <laughs> O co chodzi w tej... w tych azjatyckich krajach? Ej, dobra, nie, ja myślę, że naprawdę jest bardzo świetny produkt, który, który by kupowali wszyscy, którzy biorą ślub. Tak, bo jeżeli patrzę na miny tych ludzi, a zwłaszcza tego, to na pewno widzę bardzo, ale to bardzo dobrą zabawę. Polecam serdecznie. <laughs> O, kategoria polecane dla ciebie. Już się nie mogę doczekać, co to jest. Dwustronny laktator elektryczny z butelką mleka karmienie dziecka. To, to fajnie, że polecane dla mnie. Dzięki AliExpress. Naprawdę dzięki. czternaście siedemdziesiąt dwa Viking Rune bransoletka, która jest bardzo <laughs> estetyczna i ładna <laughs> i w ogóle. Zastanawia mnie tylko, dlaczego, dlaczego to ma ocenę pięć zero i siedem zamówień. Czy widząc obrazek jakiegoś produktu zrobiony w Paincie, pierwsze co robicie to zamówienie? W sensie, no, jest to dla mnie trochę dziwne, tak? Jest to dla mnie trochę dziwne, że ktoś się odważył zamówić taki produkt. No ale skoro jest ponoć idealny pięć zero gwiazdek, tak? No to pff, chyba wszystko w porządku. AliExpress! Miliony produktów dostępne na całym świecie. Siedmiocentymetrowe kliny <laughs> espadryle na obcasie. Ale wzięliście świetną nóżkę do tego zdjęcia. Mmm. Nie, ale poważnie, co to znaczy espadryle? Jest w ogóle takie słowo? O kurde, jest takie słowo. Espadryle damskie lato dwa tysiące dziewiętnaście. What the hell, co to jest za słownictwo w ogóle? To ja od dzisiaj wymyślam słowo Tomiribungi. A Tomiribungi to nazwa na monety, które kiedyś były sklejone klejem na ciepło, ale już nie są. Oficjalnie proszę, a wręcz żądam, żeby dodać to do słownika języka polskiego. Dziękuję. O kurde, można kupić takie elfie uszy do cosplayów. O Jezu, wyobrażacie sobie nosacza, który ma takie elfie uszy? <laughs> Że macie takiego sąsiada, takiego typowego, grubego Janusza, który na co dzień siedzi z piwskiem przed telewizorem. I w pewnym momencie on sobie zakłada takie elfie uszy i chodzi po osiedlu. Ej, to by było zarąbiste. Chciałbym coś takiego kiedyś zobaczyć. Naprawdę bardzo bym chciał. Hmm. Ej, podoba mi się jeszcze to. Trump, Putin, drukowane męskie stroje kąpielowe, bla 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 bla. Co byście powiedzieli na to, że wchodzicie na plażę albo na basen, posiadając strój kąpielowy z samym Władimirem Putinem? Przecież wchodząc z czymś takim do zimnej wody, ona z automatu robi się ciepła. Wchodząc z czymś takim do autobusu po godzinie osiemnastej w sobotę, wszystkie babcie robią się nagle młode i seksowne. A idąc w nich do zoo albo pierwszego lepszego lasu, możecie poczuć się jak prawdziwa królowa Śnieżka. Normalnie wszystkie zwierzątka z automatu są obok was. Nie no, to jest cudowne, po prostu dodaj do koszyka. Biorę. A tutaj chyba idziemy ciut za daleko. Wiecie co? Zboczyliśmy z kursu, musimy zawrócić. Hmm. E, cierpicie może na brak kontaktu z naturą? Spokojnie, klapki trawiaste przychodzą wam z odsieczą. Przy czym podoba mi się to <laughs> wyjściowe kapcie. Załóżcie sobie takie i idźcie na miasto. Ja jestem po prostu ciekaw, ile osób się za wami obejrzy w tym momencie. Albo jeszcze lepiej, jeżeli chodzicie do szkoły, to sobie takie zamówcie i chodźcie w nich po szkole. Gwarantuję wam, że w ciągu dwóch dni będziecie najbardziej rozpoznawalną osobistością w całym budynku, nie? Gwarantuję wam to. Ty, ale to jest w sumie ciekawe. To w sumie zarąbiście wygląda. Jako figurka trzy D. Ej, no to ła, to jest ładne. To też jest mega ładne, ale mam wrażenie, że to bezpośrednio jest wzięte z jakiś anime, bo aż nie chce mi się wierzyć, że tyle figurek wymyśliła jedna osoba. Mamy tutaj jakichś fanów anime? Pamiętajcie, cztery dolary mniej z kodem KACPER. Polecam serdecznie. Nie wiem, ja anime nie oglądam, więc się nie znam, ale jest ładne, to pokazuję. O, i cieszę się bardzo, polecane dla ciebie gówno za dolar dwadzieścia osiem. Ja się bardzo cieszę, ja bardzo lubię takie oferty. O! Jeszcze więcej ciekawego towaru. O! Jeszcze więcej ciekawego towaru. O Jezu, ileż ciekawego towaru tutaj jest. Wszędzie gówno. A, w końcu sklep idealnie dla mnie. Powiem wam, że nawet specjalnie pisałem dziwne, żeby znaleźć dziwne rzeczy do odcinka. I szczerze trochę się zawiodłem, bo mamy doktora Strange'a, doktor Dziwny i co dostałem? Ten jego naszyjnik, nie? Bo doktor Strange, doktor Dziwny.
Ha, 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 ha. I to nawet AliExpress mnie troluje, kiedy chcę nagrać odcinek. Jak nie gówno, to Doktor Strange. Super! Fajnie, dzięki śliczne Chińczycy. What the hell? Co to jest? To jest, to jest zegarek na ręce? To jest zegarek na ręce? To wygląda, jak to by dopiero wyszło z otchłani piekieł! Wyobrażacie sobie, że idziecie sobie do Biedronki i zamiast tego zwykłego, naturalnego logo widzicie nagle coś takiego? Bardzo, bardzo fajne, bardzo przyjazne dzieciom i w ogóle ja polecam takie produkty. Całym sercem. Podobnie jak całym sercem polecam kod zniżkowy na cztery dolary. Oczywiście jest to kod KACPER pisany z dużych liter. Także jeżeli jeszcze nigdy nie kupowałeś na AliExpress albo już na przykład kupowałeś, ale chciałbyś mieć trochę zniżki, to po prostu załóż sobie nowe konto, dokonaj zakupu za co najmniej pięć dolarów i uzyskaj cztery dolary zniżki. Jest to prawie dwadzieścia złotych, także czemu by nie? Nie macie zbyt wiele do stracenia, a trochę do oszczędzenia. Ja nazywam się Kacper Rietz, dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że format Janusze O L X na AliExpress wam się spodoba. I cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!